Teraz którędy? Dobrze, jesteśmy teraz na najwyższym poziomie tutaj. Ja tam byłem, tam ja tu, tak, tak, dobrze. To wtedy teraz... Chłopie, nie ruszaj się. Chcę cię zastrzelić jak... O! No. Bez kitu, gdzie ty uciekasz? Próbuję do góry się dostać, czy... O, tu jest skubań. O! Nawet nie zauważyłem, kiedy on wypuścił tą strzałę. Okej, gdzieś tu jest, aha, strzała z kości, szklany łuk. I bierzemy moje strzały z powrotem i idziemy tutaj górą. O, chwileczka, dlaczego jeszcze mam na ulubionych tych? Chwileczka. Szybkie leczenie. 1, 4, szybkie leczenie, no tak. Okej, czegoś nie rozumiem. Dlaczego na piątce jeszcze jest stary... Okej. Teraz pytanie, którędy? Ślepy zaułek. Świątynia Skuldafn. Ale ja widzę tu kolejnych wrogów, którzy na mnie czyhają. Dobrze, tam nie, tam nie, tam nie. Oni są prawdopodobnie na górze. Ta góra będzie na pewno kolejny etap w zwiedzaniu, nazwijmy to tak, tej całego kompleksu. A jak się nad tym zastanowić? Nawet fajnie wyglądają te. Świątynia Skuldafn. Skuldafn. 48 level. Tak a propos, ile mam jeszcze? Nie to, nie to, nie to, to ja chciałem. Ciężki pancerz 99. Właściwie mam dlatego 99, bo jeden amulet chyba mam lub pierścień zaczarowany. Nie, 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 nie. Chyba sam pancerz mam. Na chwileczkę, gdzie mam broń jednoręczną? 94, okej. Halo? Ktoś w domu?
Halo? Chyba nikogo nie ma. Lub jest przygłuchawy też. Co też się zdarza? A, jest. Tylko jako, że ja chcę sobie wyrobić setkę na broń jednoręczny. Yeah. Okej, wszyscy żadnych czarnych, czerwonych kropek nie widzę już. Okej, tu jest jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci. Okej, sobie tak popatrzymy, co oni to mają w swoich grobowcach. Będziemy najgorszego rodzaju człowieka, być najgorszym znaczy się rodzajem człowieka i sobie będziemy plądrować grobowce naszych przodków. W dodatku jesteśmy Nordem, więc tym bardziej to jest ohydne. Pójdziesz. Lol? Skąd ci się? Ale to są zwykli. Boże, non-stop to słyszę, jak jakaś dusza jest w sensie więziona. Za pomocą tego czaru, co mam na mieczach. Okej, mamy tutaj do czynienia ze zagadką. Jak ja je kocham po prostu. Tylko pytanie. Okej, mamy tu delfina, mamy tu węża, orła oraz węża. Teraz pytanie, jak to powinno zostać ustanowione? Wąż... Okej, delfin do delfina, wąż do węża. Tylko jak dalej? Coś chyba nie wyszło. O, chyba teraz pójdzie.
Nie? Okej, nie cierpię zagadek, więc tak, mamy tutaj delfina. Ten delfin, podejrzewam, że aha, chyba na tej zasadzie to działa, że delfin w ten sposób. Delfin, delfin, oni muszą być odwróceni do siebie. Tak, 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 delfin. No ale pasowałoby w ten sposób. Chwileczkę, może teraz? Okej, to też w ten sposób nie działa. Mamy tu węża. Już się właśnie dziwiłem, co tak... Nie ma tu jakichś wskazówek jeszcze dodatkowych, bo nie cierpię takich zagadek. Są trzy przełączniki, daje nam 3 razy 3 razy 3, daje nam 27 możliwości. A nie jestem chętny na wypróbowanie każdej z niej, więc... Poza tym, aha, to jest jedna skrzynka tylko. No to teraz trzeba kombinować. Co by tu mi pomogłoby? Tak, mamy rybę. Co je rybę? Orzeł jak już. Co? Nie. Tu jest wąż. Niech pomyśl, bo jaki byłby tutaj przewód pokarmowy. Tu byłoby tak, że wąż, orzeł, wąż, ryba, ryba. Nie kumam tego. Nie kumam tego, nie cierpię. Wąż, ryby... Nie, nie, nie. Nie. Tak na pewno węża. Co jest... Pomyślmy. No, żadnego manuskryptu też nie mamy. Chwileczkę, kogo mi tam brakuje? Tylko delfina tam brakuje. A co jeśli ja bym... Tak, tak, tak. Bym tu do węża.
Też nie. Dammit. No to niech pomyślę. Mamy tu tak ustawione. Mamy tak ustawione i tak ustawione. Ja spróbuję teraz spróbować dla takiej kombinacji. Ok. Jeszcze raz ruszam. Teraz mamy stan 2. Ok. No to teraz obracamy to tak i obracamy to dla stanu 1, a to dla stanu 0 jest. Ok. Ok. Coś już zrobiliśmy. Także to poszło. Niech ja pomyślę. Ok, mamy tu złoto, klejnot i mikstura. Ok, świetnie. Na czym to polega wtedy? Orzeł, orzeł. A wiecie co, chrzańcie się, już wiem, jak to będzie. Wąż, wąż, wąż. Ja już matematyką tutaj kombinowałem, ale... Że jak? Wąż, wąż, wąż. Był orzeł, orzeł, orzeł i teraz to nie działa w ten sposób? Okej. Wąż, wąż, wąż. Orzeł, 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 okej. Był trzy razy orzeł i dało tamte. To dlaczego teraz nie chce? Tam jest wąż. Okej. Teraz tak, jeśli. Wąż, wąż, wąż. Na pewno nie orzeł, orzeł, orzeł. Mamy 26 możliwości jeszcze. Oj, jeny. Nie cierpię czegoś takiego. Dla węża wtedy tutaj spróbujemy. Dobrze, to jest wąż, wąż, wąż. Nie pasuje. Wąż, delfin. Nie. Wąż, orzeł. Okej, też nie. I wracamy do węża tutaj. Teraz próbujemy delfiny. Okej. Teraz delfin, delfin. Chociaż myślę, że odpowiedź będzie jakaś dosyć banalna. Delfin, okej. Teraz Okej, to teraz tu wracamy z powrotem do węża, to wtedy tutaj orzeł. Okej. Orzeł plus wąż, teraz orzeł plus... Może to troszkę dziwacznie wam się wydawać, ale dosyć... To jest po prostu taki mój wewnątrzumysłowy system. Okej, dla orła nic nie daje to, dla węża. Teraz wąż, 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 nic nie był. Teraz czy ja sprawdzałem dla węża? Właściwie? Okej. Okej, teraz jestem definitywnie pewny, że dla węża nic nie wychodzi. Czyli zmieniamy to teraz na delfin, wąż, wąż. Okej. Ten przełącznik wygląda jak rękojeść katany. Dobrze, teraz tak, dla węża. Okej, teraz spróbuję w ten sposób. Okej, nie idzie. Spróbujemy teraz. Okej, też nie działa. Okej, wąż, wąż, wąż. Dobrze, to teraz zmieniamy w ten sposób. Dobrze, że nie ma tu pułapek, to jeszcze byłoby fatalnie. Okej, tak to nie działa. Okej, spróbujemy wtedy tak. Wąż to jest, no dobrze, chcę do węża dostać się, okej. Czyli tak, to nie ma żadnego wpływu. Jesteśmy teraz przy... Okej, to nic nie dało nam. Wracamy do stanu zerowego tutaj i jesteśmy przy orzu. Nie, już mieliśmy orła. Okej, spróbuję. Okej. A niektórzy może to rozkminiają, takie zagadki logiczne. Ja za to wiem, że któraś z 27 kombinacji będzie działać. Więc ja bardziej na ten sposób, na pewny sposób.
Bo jeśli ja będę kombinować, a nie, może tak obrócę, może tak obrócę, to po prostu chaotycznie będziemy do tego podchodzić, a w ten sposób to mam pewność, że już wykorzystałem te możliwości, te możliwości i te możliwości. Więc teraz tak, wąż mamy już tutaj z powrotem, to tutaj, to oznacza, że tu na pewno musi być orzeł. Teraz mamy tu wąż, wąż. Już dużo opcji nie pozostało nam. Dobrze, wąż, teraz spróbujemy tutaj delfin. Orzeł, wąż, wąż. Okej, też nie. Orzeł, orzeł, wąż, wąż. A, już sprawdzaliśmy, chociaż na wszelki wypadek. Oczywiście, że nie działa. Okej, tak. I teraz dla orzeł, delfin. Okej, nic nie działa. No dobrze, teraz dla... Okej, w ten sposób jesteśmy przy... Okej. Jesteśmy przy wężu z powrotem, czyli to zamieniamy. Orzeł, orzeł, wąż. Okej, też nam nic nie daje. Czyli orzeł, orzeł, delfin. Mhm. Orzeł, orzeł, orzeł. Już też to nic nam nie daje. Mamy tu już wąż z powrotem, czyli tutaj zamieniamy na węża. Że what? Już mieliśmy tu węża przecież. No to nie kumam wtedy kompletnie, o co tutaj biega. To jest właściwie ta droga, którą musimy iść? Definitywnie, ale... Nie kumam. Orzeł, orzeł... Chwileczkę, orzeł. Jak chciałem to, to był... Orzeł, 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 a wąż, wąż, wąż? Właściwie kombinowałem. Czy jak głupek ciągle tylko wąż, wąż, wąż. No nie, nie działa. Chwileczka, wtedy był orzeł, orzeł, orzeł i trzy razy było orzeł. Dawał nam tutaj. No dobrze, teraz będę kombinował jakoś...
Orzeł, orzeł, orzeł. Co to robiło właściwie? Orzeł był... Ryba do ryby, wąż do węża. I tak to wyszło. Okej, czy miałem najpierw to zamknąć? I debil ze mnie był, czy jak? Teraz tak, tak. No nie działa. Oczywiście. Teraz muszę pomyśleć, czy od nowa muszę wszystko. Wąż do... Już jestem cały głupi z tego. Dobrze, czyli orzeł do orła, w sensie ryba do ryby, orzeł do... Okej. Jeny, już mnie to wnerwia. Ja za chwilę wyjdę i sprawdzę, jak jest w poradniku napisane, bo w... Okej, innej opcji nie ma tutaj, czy o co tu biega? Czy ja coś ominąłem, czy jak? No nie, niczego tu nie ominąłem. Oczywiście pułapki, pułapki, pułapki swoją drogą, ale... Że ja pierdzielę, że ja tutaj nie mogę się dostać dalej? No bez kitu. Ale teraz chyba bym musiał ponownie wszystkie 27 możliwości zrobić, bo prawdopodobnie mogę zgadnąć, to działało na zasadzie, że tylko jedno mogło być naraz otwarte. Dobrze. <laughs> Jak ja nie cierpię takich rzeczy. No dobrze, pomyślmy. Jak był orzeł, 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 to dawało 3 tak. 3, w sensie, a może z tyłu trzeba było patrzeć? Nie, orzeł, delfin. A jeśli tak to postawię? No też nie. A chwileczka, co było tu z tyłu, jak ja patrzałem? Okej, orzeł tu był.
Okej, to otwiera... To jest jedyna kombinacja, którą jestem pewien. No dobrze, orzeł, orzeł. Tak, tak, aha, aha, bardzo ciekawe. A jeśli bym teraz odwrócił to w ten sposób... Ja zaraz nerwicy dostanę. Ale tak na serio. To. Okej. Jeszcze raz. Tu było tak, tu było tak. Tu był orzeł. Ja jestem głupi z tego. Na serio. Jestem kompletnie głupi z tego. Orzeł, orzeł, orzeł dawał ten. No to jeśli trzy razy orzeł dawał tak, to powinno wyjść tak, że... Ja pierdolę, to już mnie wnerwia jak... Mogę coś łukiem nawet zrobić? Nie. Nie kumam tego, o co tu do jasnej cholery biega. O, smoczy kapłan. Jest tu jakaś jeszcze dodatkowa symbolika. Bo nie kumam tego. Jak tu był... Chociaż... Spróbujemy coś takiego może. Jestem zdesperowany. Okej. Jak tu był orzeł, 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 to tamto mogę otworzyć. Dlaczego? Tu był tak z tak? Okej, tu było tak z tak, to było pasujące do siebie.
A jeśli tak da? No. A wiecie, pierdolcie się, ludzie z Bethesdy. Mikstura, złoto i mikstura. Lol, wood? Co fus? O, już chyba kawaleria nadchodzi. A toć? Nawet trzech. I są pająki. O, uodporniłeś się na moje te. Ho. Na moje ataki. Przedtem to tylko jeden atak i po nich było. A ten to co? Pająk śnieżny. Śnieżny jad? Okej, okej. Tam niby jeszcze jest jakiś wróg. Na szczęście u nas w prawdziwym świecie nie mamy takich olbrzymich pająków. Nie chcę wiedzieć, co niektóre <laughs> dziewczyny by robiłyby przez cały dzień. Arachnofobia byłaby powszechnym zjawiskiem. O, nawet skrzynia była. Ale nie zauważyłem jej. O, jeszcze coś było, jeszcze coś było. Mikstura kondycji. Nie, kolejna zagadka. Ja was... No, dlaczego nie chcę kryty? A, moja strzała, moja strzała drogocenna. Aha, on został ten. Sparaliżowany. Moje strzały, okej. Teraz tak, się najpierw tutaj rozejrzymy. Ja coś czuję, że to będzie bardzo <laughs> nieciekawy odcinek dla większości z was.
Nawet tak stanąłem, że mnie w ogóle nie tyka. Okej. Co my tu mamy? Mamy... Ale skąd ja mam wiedzieć, jaka jest kombinacja tutaj? Okej, mamy orzeł, mamy delfin. I coś jeszcze mam jako wskazówkę? Okej, mamy orzeł, no to damy orła tutaj. Tam mamy delfina, no to damy delfina. Tak myśląc po ostatniej zagadce, że to jest taki bazowy kod. Ej, okej, to też nie jest poprawne. I teraz jeśli to i to, to strzelam być może, że to będzie o, jest wąż. Aha. O, nawet skrzynia kolejna. Złoto i wytrych. O, dobrze, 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 dobrze. To teraz to powinno się zgadzać. O tak, czyli już wiemy bazowy kod na wszystkie zamki tutaj. Co to znaczy bazowy kod? Chodzi o to, że pierwsza tamta zagadka, no dobrze, przyjmuję do zrozumienia, że to był kompletny fail, ale o co chodzi? To ma się równać temu, to ma się równać temu, a to, co tutaj było, ma się równać temu. Na tej samej zasadzie tam były właśnie te otwory, tylko że tam było właśnie, że dwa jeszcze otwory i to troszkę na zmyłkę działało, jeśli ktoś kombinował, w sensie, że to pożera to, to pożera to i tak dalej. Świątynia Skuldafn, Skaldafn. Ach, jeny, już sam nie wiem, jak to powinno się wymawiać. Do następnego odcinka, na razie.